Wjedziemy do tego fuckboya. Dawaj, tam ktoś może kampić, ale... Let's try. Tak. Tak. Lewo, lewo. Za moim łazem, za moim łazem. Dwóch za moim łazem. Nie pikuj na nich, nie pikuj na nich. Nie zinjurowałeś, nice. I jest na lewo od niego. Czołga się na lewo, na lewo. Na lewo do tego gościa. Którego zinjurowałeś. Oj, to nie musisz pikować, ale dobra. Nice, well played. Jeden na jednego. Szukaj go, szukaj go.